Mm.
To tak długo szuka.
Poczekaj, no bo półtorej minuty był taki, wiesz, czas, czas, nie? No to daj mu chwilę. Ha, widzicie?
Idealnie. Minuta trzydzieści jeden i przewidywana minuta trzydzieści jeden.
Po prostu ja miałam trzydzieści dwa.
Też miałam trzydzieści dwa, ale nieważne!
trzydzieści jeden.
No dobra. E, o, o! Jestem na... Po, to, po, powaliło mi się coś, nieważne.
Dobrze jesteś.
Nie wiem, dlaczego ubzdurałam sobie, że idę supporta.
Nie, to ja idę. Bardzo ładny nick pana junglera.
Pana junglera. Okej. Nieważne.
Rób mi load.
Kogo nie chcemy? Zostałeś Branda, to ja nie chcę Yumi. Chyba że idziesz Yumi.
Nie, w, w, nie wiem, Samira?
No i wszystko.
Chyba że.
Dobra.
Nie mogę! Muszę wszystko inne <laughs> obniżyć. Macieju, podgłoś się.
Dobra. Czekaj. To ja sobie przy...
Albo krzycz. <laughs>
Ja sobie przyciszałem w, w aplikacji mikrofon.
O nie, Zeri. O nie.
A teraz?
Lepiej?
Za głośno?
Jak dla mnie jest gicior. O, dobra. Tej raczej idziesz.
To dam tak.
O.
A.
Ha! Mhm. Ewidentnie jak ustalałam rolę, to byłam święcie przekonana, że wzięłam supporta pierwszego, ale tak... I, i nie wiem dlaczego mi się... Nie wiem skąd mi się to wzięło.
Też nie wiem.
Mogło?
<laughs> Czym idziesz, Macieju?
A mogę senną?
A idź senną.
Albo nie.
Turu, turu, turum. Tira, tara, tira, tira, tara, tira, taram, parararam.
A dobra.
Parira, tararam. Kogo na Z? Kogo przeciwko Zeri?
Profesor mówi Draven, Kalista, Lucian, Tristana, Samira.
Dawno Samirą nie grałam, więc nie jestem taka pewna. Przyznam się szczerze do Samiry.
Ale to tylko profesor. Czym się czujesz dobrze, to idź.
Może przetestujemy skina do Fortunki.
Dobra.
Szczęście nie sprzyja głupcom.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć. Mam sześć skilli do, skinów do niej. I bardzo bym chciała mieć tą bojową. A ostatnio mi wdropnęła ta Czarodziejka Gwiazd, więc pójdźmy Czarodziejką Gwiazd.
O.
Chociaż do, do Senny to pasowałaby ta zniszczona, nie?
Pasowałaby. Ale nie można mieć wszystkiego.
Uuu, prestiżowy aatrox.
Uuu.
Mm.
<clears throat> Jak dobrze, że nie gramy na topie.
Uuu.
<laughs> Jak dobrze. Azir z prastarej kniei. Bardzo mi się, bardzo mi się podoba nick przywoływacza.
Mm.
No, bardzo ładny. Nie wiadomo, czy to I, czy L.
No właśnie tak chciałam się zapytać, czy wiecie.
Chyba, chyba, chyba zamiennie.
Zamiennie, też mi się tak wydaje. Ile, ili, li, li, li. <laughs>
Ilil.
Ili, li, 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 li.
W skrócie Ilil.
No come on, ostatnio się tak szybko ładowało.
Nie ma tak dobrze.
Oczywiście, że jest.
Nie można mieć wszystkiego.
E, jakieś tytuły? Tak, jest, był. Wie, przez co, il, kiedy oni dodali te tytuły? Dali wyzwania, dali tytuły, można sobie ustawić plakietki, ja to mówię.
To już dawno przecież.
Z czym my tu zacząć? Dobra, z tym zaczniemy.
Jakieś dwa patche temu, nie? Trzy nawet.
Tak, coś, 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 coś takiego. Ja latam.
Ja latam, ja gadam.
Pełny serwis! Nie, pełny odjazd, pełny serwis. Latać każdy może, czasem trochę lepiej, czasem trochę gorzej.
Serwis.
O mój Boże, ta muzyka. Idzie! Nice!
Masz? Dobrze.
Stawiłam sobie nowe emotki.
Ale ładna to była. Co to było to rude?
To jest ta nowa, y, ta, mm, Serafinka.
Serafina, ale ładna. Ja nie mam żadnych. Ta mi się bardzo podoba. I ta.
Kayn zaczyna sam.
No to chodźmy.
Damy tu mu bardzioszka, w razie czego. Jakby mu chcieli zajumać. <clears throat> Ale chyba nie chcą.
Dziwne są te jej pistolety w tym skinie.
Jak podobają ci się moje spluwy? Och,
I ach! Czekaj, ja postawię warda. Tak, na wszelki wielki.
Nie trzeba.
Ale wiesz co, ja się czuję bezpieczniej.
Dopiero koło trzeciej.
E, próbowałam pomóc Kaynowi, myślałam, że mu za jakieś raptory zajebie.
Dobra. Uh! Macieju, proszę cię, nie. Tylko nie gin. <laughs>
Przecież spokojnie.
Uuu, nice!
Ja tu ich obijam. Takie me zadanie. Ja nie chciałem.
No.
Nie ma.
Wybaczę. Aha, no dobrze.
Dobrze.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Zacięłam się we wszystkich minionach, co mogłam. Tylko musiałam też heala machnąć.
Zajebiście.
Ładnie. To było ładne. Trochę risky. Jak zwykle.
Idę dać warto. A nie, nie mam.
E.
E.
<laughs> Dobra. Zeri wraca, więc...
Czekamy. Cofnijmy. Masz pierwszego kilka, to sobie kup. Ładne rzeczy.
Yep. Taki jest plan. No dobra, powrót jest ładny. Powrót mi się podoba.
Hmm.
On tu bardzo mi usilnie stara się wmówić, żebym ją robiła pod A P częściowo. To już, przepraszam, weszło do mety, czy co?
Mm, nie wiem. Nie śledzę za bardzo.
Ja tylko na Aramie ją widzę, nie? Pod A P, a tak to to...
Dobry ten yasuo.
<laughs>
Co?
Idę. Ładnie. Dostają trochę po dupie.
Um.
Nice.
Sflashował. <laughs> Tuszka. Tuszka.
Um,
Co tam?
Tuszka.
Tejra?
bo volibear wskoczył mi na ganka. Postawiłam ścianę, wyfleszował przy, przez nią, ale zaraz obok był ten Kayn i przyszedł na kontrganka i dzięki temu żeśmy zabili
Nie.
Nice.
i, i a, tego Azira i Volibeara.
Nice.
O.
No nie. A, prawie. Nice.
Ja się cofam.
Okej.
Gołąb nadal nam idzie. Nigdzie nie idzie.
Hmm.
Ta zeri padła? Teraz?
To, nie, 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 nie.
Nie.
Niestety nie, wróciła. Minimalnie. Może gdybym... O! O!
No, uciekamy. Pewnie będzie szedł?
Idzie.
Idzie, no. Chodź na niego. Łatwy kilek.
E, Macie gołębia nad sobą.
Nie, szósty level.
Tak.
Nie, jestem za wolna, żeby tam dotrzeć. Lecę, pędzę.
Nie w tą stronę.
Fuck, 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 fuck!
Ale przeżyłaś, dobrze.
O kurde!
Jest git. Dobrze, dobrze. Tak miało być.
Nice.
O, idę.
Nie.
O ja pierdziu, ja nie wierzę, że to przeżyłam.
Idę tej. Idę. On nie ma ulta.
Nice. Bardzo ładnie.
Czemu ja nie mam ulta? To bym ci pomógł.
<laughs>
Tak zwany kill secure.
Ja dobrze, że miałam heala, bo tak to to...
O nie, ale duża farma.
No właśnie tak.
Tam serii jest nadal na low pod tym, pod wieżą.
A, dusza. O, dobrze, wzięłaś ciężarówkę.
Mhm. Udało mi się.
Duszę, duszę, duszę.
Co ten Yasuo?
Znaczy on napisał, że on, jemu kiepsko idzie.
Myślę, że...
Dobrze, że jest tego świadom. <laughs>
Znaczy jakby, no dobra, każdy może mieć złą grę, nie? Eee, to myślę, że teraz to się Zeri już cofnęła.
A tak, e, volibear może do nas iść.
No właśnie szedł w stronę dolną część i Azir też.
Azir też. Dobra, chodź, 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 chodź.
Idzie Azir.
Nie, nie trafiłem, serio.
Lecę w waszym kierunku.
O.
Dzień dobry.
Nie. Słyszała jeszcze po mnie specjalnie. A co Kayn robi? Aha, bije się z tym. Tu macie tego misia. Misia bysia.
Eee,
Ładnie.
Nie, Tyra.
Jajko! Czemu nie masz ulta? <laughs> Ale byś teraz... O!
no.
Byś ulta miała. O, patrzcie, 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 patrzcie.
No ja nie zdążę.
Weź go. Zajebiście.
Brawo!
Tak się to robi.
Bardzo ładnie.
Na summoner's rift.
Dobra, chciałbym mieć w końcu ulta. <laughs>
Ja już mam. <laughs>
Ja też.
Ten Azir by mi tak spierdzielił.
Co ja robię?
A.
Chciałam stawić...
To ja robię.
Y, Zeri mam na midzie.
Chyba miała nas dość. A, volibear ogarnia im ładnie chociaż. O, Azir. Tak, zasłapowali się. Nice.
E, który... Okej.
O, o, o.
Azir chyba idzie na mida.
Mhm, idzie tam.
Zapraszam.
Smoczek jest.
To trzeba iść go zrobić, chociaż nie, dobra.
Ciśnijmy.
Ta. Dobra.
Uwaga.
Wszyscy są na midzie. Tejra, co nie krzyczysz?
Bo on ma w sumie Heralda, więc...
Dobra, chodźmy. Albo jeszcze.
Dawaj, dawaj.
Spokojnie.
No Jezus.
Smoka robią?
Serio? Idą do nas. Mhm, dobra.
Nie robią.
O nie! Oj, oj. No ładny, ładny, tak, ładny rzut.
Nie giń.
Kurwa!
Ściana płaczu.
Dobra, nie ma co. O. Boli. Nice. Tejra, nie gin tam, proszę cię, bo tam wszyscy są. Nie wierzę, że ten Azir przeżył.
Mhm.
Dobra.
Ja nie mam jeszcze maski, tak to miał, to wtedy był podpalony.
Ja mam... Ja mam dwa K.
Ja się, wiecie co, cofnę, bo e, tak, mam e, trzy i pół kafla, a ledwo żyję, nie? <laughs> Tak ogólnie.
Myślisz, że dasz mi radę?
Przywoływaczu?
Nie.
Idę do ciebie, Tejra.
Chłeptacz posoki. Boże, jak to brzmi.
Trochę stąpik. dziewiętnaście sześć.
Dobry start to się nazywa. <laughs>
O kurde.
W twoich oczach widzę niebezpieczeństwo.
Co tam? Boli?
Podoba mi się to.
No trochę.
No on ma cztery, trzy, nie wiem, najwięcej ma deadów.
<laughs> Jak pięknie został zablokowany.
Co się drugie maksuje? O, okej.
Tu była zeri jak coś.
Duszę.
O, Kayn, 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 Kayn. Dżungla, dżungla.
Już idę. O, nieźle go tam. Nieważne! Bardzo ładnie. Woli tu jest.
Coś boli.
Gdzie tam bierze, weźmy.
Eee. O, przeżyłem to nie wiem jakim cudem.
Au, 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 wieża. Um.
Fuck.
On ma ulta odpalonego.
A niech ma.
Już nie.
Czy to jest Baron? Nie, Rift dalej. Proszę do nas tam.
Dwie i pół minuty.
Dasz mi radę, przywolniaczu?
E, Kayn, Kayn. Woli tu idzie. No dobra. Pytanie, czy oni tu nie przyjdą zaraz.
No myślałam, że będę miała większe problemy z tym Azirem.
Bardzo ładnie. Dobra, cofnę się szybko, bo nie mam many.
Hmm. Nie miałam jak stamtąd już wyjść.
W twoich oczach widzę niebezpieczeństwo. Podoba mi się.
<clears throat>
Dobra.
Nie, ginie. O, aatrox. O!
Kurde.
Au.
Ten się skąd wziął?
E, smok za chwilę.
E, mam ulta niby, ale...
Idę tam. Fuck it.
Nie, jeszcze nie.
Za wcześnie!
Cicho, poczekaj! Cicho, cicho, cicho.
Trzeba było tutaj stanąć sobie i poczekać.
On tutaj mnie...
Tak.
O.
A, aatrox tu był.
Nie nice. Mam ulta.
Nie! Fuck!
Zostań tam.
<laughs>
Hm.
Parówczej ode mnie.
<laughs> Nice. Oj, Macieju, życie na krawędzi.
To jest to, co lubię.
To jest ward.
Tu był wart, chciałaś powiedzieć?
Mam co do tego dobre przeczucie.
Weź sobie.
Dankę?
Myślisz, że dasz mi radę, przywoływacz?
Idę.
Fuck, fuck, fuck!
Aj, aj, aj.
Nie, oni się ten... Nie, nie wierzę, nie wierzę! O kurde, nie wierzę, przeżyłam to.
<laughs>
On się strasznie na mnie fokusuje. Znaczy, tak być powinno, ale... <laughs>
Bez problemu.
Nice.
O.
Bardzo ładnie. To była bardzo ładna gierka.
Dobry początek.
Tak, to był bardzo ładny początek.
Teraz będzie gorzej.
<laughs> Tak.
<laughs>
Teraz, teraz już <laughs> pójdziemy w dół. <laughs> Na samo dno.
Znaczy, powiem tak, pierwszą wygraną gnia, gnia, mhm, gnia oczywiście. Pierwszą wygraną dnia mamy z głowy. <laughs> Więc nie jest źle.
Jej.